Witajcie! Dzisiaj chciałabym Wam zaproponować ciastka malinowe z budyniem z ciasta francuskiego. Są one fajną i prostą propozycją na walentynki i nie tylko. A do tego są delikatne i chrupiące. Takie ciasteczka, jeszcze są one gorące, można popruszyć również cukrem, pudrem, ale same w sobie są pięknie i pięknie się prezentują. Więc zapraszam Was do wypróbowania przepisu, komentowania, lajkowania, a oto już przepis. Składniki, które będą nam potrzebne do przygotowania malinowych serc, to jedno opakowanie ciasta francuskiego. Moje ciasto jest 300-gramowe. Jeden budyń śmietankowy, ale możecie również użyć innego smaku, takiego, którego bardziej lubicie. Około 200 gram malin. Ja mam maliny mrożone, ale mogą być również świeże maliny. I jedno jajko. Budyń gotujemy tak, jak jest napisane na opakowaniu. Ale proponuję zmniejszyć ilość mleka, aby budyń był bardziej gęsty. Do budyniu dodajemy mniej mleka, żeby nasz budyń był bardzo gęsty. W zależności jak jest napisane na opakowaniu, pomniejszamy ilość mleka. Moje mleko już tutaj zaczyna się gotować, więc wlewam budyń i mieszam. Uważajcie, żeby budyń Wam się nie przypalił.
I jak widać, budyń zrobił się bardzo gęsty i o taki gęsty budyń nam chodzi. Jak widzicie, budyń jest już ugotowany, jest taki bardzo gęsty i o taki gęsty mi chodzi. Teraz go przykrywamy, żeby nie zrobił nam się kożuch. Otwieramy nasze ciasto. Potrzebna nam będzie również foremka w kształcie serca. Ciasto rozwinęłam już na papierze, a teraz będę wycinała foremkami serca po dwa na każde ciastko. Blachę do pieczenia wyłożyłam papierem do pieczenia i będę układać na nim wycięte ciasto. Na środku każdego nakładam łyżeczką budyń, a następnie kawałek malin. Jak widzicie, ten budyń jest bardzo gęsty. Malina. Teraz przykrywam drugim kawałkiem ciasta, a boki dociskam widelcem. Jak widzicie, z jednego opakowania wyszło 7 serduszek. Budyniu jeszcze zostało, więc można zrobić z jeszcze jednego opakowania. A teraz pozostało nam tylko naciąć delikatnie serca po środku.
Następnie smaruję ciastka roztrzepanym jajkiem. Możemy już nastawić sobie piekarnik na 200 stopni. Ciasteczka mam już gotowe. Teraz je włożę do piekarnika, tak jak powiedziałam wcześniej, nagrzanego do 200 stopni na około 15 minut, aż się zarumienią. Po 15 minutach wyjęłam z piekarnika ciasteczka. Tak pięknie się prezentują. Zapraszam Was do wypróbowania przepisu, komentowania, lajkowania. A na dzisiaj to już wszystko i do zobaczenia w kolejnym filmiku.